Cześć, witajcie. Pogoda na zewnątrz nie sprzyja, dlatego szybkie wyniki konkursu podaję Wam z domu. Bardzo się cieszę, że wzięliście udział w tym konkursie. Znowu mnie zaskoczyliście, ilość komentarzy przeszła po raz kolejny moje najśmielsze oczekiwania. Bardzo się cieszę, że tak ochoczo bierzecie udział w konkursach. To dla mnie znak, że takie projekty mają sens i żeby organizować po prostu co jakiś czas takie akcje, ponieważ bardzo Was to interesuje. Postaram się nie zwalniać tempa w tej kwestii. Tymczasem chciałabym przedstawić Wam wyniki konkursu. Niestety polityka Facebooka i polityka YouTube'a nieco się zmieniły ostatnimi czasy. Nie mogą zostać zrealizowane losowania na wizji. Nie mogę Wam przedstawić tego losowania w filmiku, ale zrobimy to taką samą metodą jak poprzednio. Nie będziemy się narażać na różne konsekwencje, dlatego przedstawię Wam jedynie screen z losowania, które odbędzie się takim samym sposobem, jak to miało miejsce ostatnio. I również utrzymujemy te same zasady, czyli zwycięzca konkursu proszę, żeby przesłał na adres mailowy, który wyświetli się Wam właśnie teraz na materiale, żeby przesłał na ten adres mailowy screen z zalogowania się na koncie na YouTubie, żebym miała pewność, że ta osoba, którą wybrałam z komentarzy, które zostawiliście pod filmem z konkursem Feeder Bait, żebym była pewna, że to właśnie ta osoba jest zwycięzcą, żebym mogła zweryfikować Twoje dane. Gratuluję zwycięstwa i zapraszam do kolejnych produkcji. Dajcie znać, jak było na Waszych wyprawach wędkarskich. Mam nadzieję, że udało się świetnie połowić i powodzenia z produktami Feeder Baita i z epidemią. Wędkarska Piątka, do zobaczyska.